Przyjaciele na czterech kołach. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie trzeciej części przygód autek. W dolinie, gdzie każdy dzień pachniał zieloną trawą, a słońce wschodziło leniwie zza wzgórz, samochodziki żyły spokojnie i radośnie. Była tam Lili, żółta taksówka z wielkim sercem, Stróżek, niebieski radiowóz, Iskra, szybki, czerwony samochód sportowy oraz Koko, mała, pomarańczowa wywrotka, która często marzyła o rzeczach większych niż ona sama. Pewnego ranka, kiedy mgła jeszcze tańczyła nad łąką, a rosa błyszczała jak tysiące malutkich diamentów, Koko podjechał do swoich przyjaciół z ogromnym błyskiem w oczach. Słyszeliście? Zapytał podekscytowany. Daleko stąd, za trzema zakrętami i dwoma mostami, stoi Góra Marzeń. Samochodziki spojrzały na niego z zaciekawieniem. Góra Marzeń? Powtórzyła Lili, unosząc z ciekawością wycieraczki. A co tam jest takiego niezwykłego? Koko aż drżał z emocji. Mówią, że na jej szczycie rośnie drzewo, którego liście błyszczą jak gwiazdy. A kto zobaczy drzewo o zachodzie słońca, ten odnajdzie swoje największe marzenie. Iskra zamrugał reflektorami. Brzmi jak bajka, ale ja lubię bajki. Stróżek, jak to stróżek, odchrząknął poważnie. Brzmi pięknie, ale i niebezpiecznie. Droga w góry może być trudna. Koko nie dał się zbić z tropu. Dlatego właśnie powinniśmy jechać razem. Razem damy radę. Chwilę się zastanawiali, ale w końcu zgodzili się wszyscy. W sercu każdego auta pojawiła się iskierka ciekawości. No to jedziemy, zawołała Lili i ruszyli w drogę. Jechali wesoło przez zielone pola, a ptaki śpiewały, jakby dopinkowały ich w drodze. Spójrzcie, jakie piękne maki, zawołała Lili. A tam, Iskra wskazał błyszczącym reflektorem, motyl, ale ogromny. Śmiali się i jechali dalej, aż droga zaczęła wić się w górę. Szosa zrobiła się węższa, a po bokach rosły wysokie drzewa. Szum ich liści brzmiał jak ciche opowieści. Śmiali się i jechali dalej, aż droga zaczęła wić się w górę. Szosa zrobiła się węższa, a po bokach rosły wysokie drzewa. Szum ich liści brzmiał jak ciche opowieści. Czy tylko ja mam wrażenie, że one coś do nas szepczą? Spytał Koko trochę niepewnie. Nie bój się, uspokoił go Stróżek. To wiatr bawi się w liściach. I po chwili wszyscy znów się śmiali.
Wkrótce dotarli do mostu. Nie był to zwyczajny most, jego deski trzeszczały, a pod spodem szumiała rwąca rzeka. Czy on wytrzyma nas wszystkich? Zapytała Lili, zatrzymując się na brzegu. Stróżek zbadał most uważnie. Musimy przejeżdżać powoli, jeden po drugim. Pierwsza odważyła się Lili. Jechała ostrożnie, a deski trzeszczały pod jej kółkami. Gdy dotarła na drugi brzeg, radośnie zatrąbiła, udało się. Potem przejechał Iskra, a deski aż jęknęły. Oho, lepiej, żebym nie jadł więcej ciast. Zażartował, gdy dotarł na drugą stronę. W końcu przyszła kolej na Koko. Ten jednak zatrzymał się na środku mostu, bo jedna z desek zaskrzypiała wyjątkowo groźnie. Oj, boję się, wyszeptał. Dasz radę, wołali wszyscy z brzegu. Jesteśmy z tobą. Koko wziął głęboki oddech, jak na wywrotkę przystało. Dmuchnął mocno rurą wydechową i powoli ruszył. Most się zakołysał, ale udało się. Gdy dołączył do przyjaciół, wszyscy zaczęli klaksonami grać wesołą melodię. Im wyżej jechali, tym bardziej droga stawała się stroma i kamienista. Małe kamyczki zsuwały się spod kół, a wiatr gwizdał coraz mocniej. Moje opony trochę się ślizgają, powiedziała Lili zmartwiona. Trzymaj się blisko mnie, odpowiedział Stróżek. Jak będzie trzeba, podholuję cię. Iskra próbował pędzić do przodu, ale szybko zrozumiał, że tutaj szybkość nie pomoże. Oj, to nie wyścig, przyznał i zwolnił, żeby jechać obok przyjaciół. Najgorzej radził sobie Koko. Był mały i ciężki, a kamienie sprawiały, że co chwilę się zatrzymywał. Nie dam rady, zawołał w końcu zrezygnowany. To dla mnie za trudne. Wtedy stało się coś pięknego. Lili podjechała przed niego, Stróżek ustawił się obok, a Iskra z tyłu. Jesteśmy razem, powiedzieli jednym głosem. Kiedy jedno auto ma trudność, inne pomagają. I tak, powoli, cała czwórka wspinała się coraz wyżej i wyżej. Nagle drzewa ustąpiły miejsca ogromnej polanie. Pośrodku rosły kwiaty, jakich jeszcze nie widzieli. Ich płatki świeciły jak małe lampki. Och, westchnęła Lili, to chyba zaczyna się magia Góry Marzeń.
Samochodziki bawiły się chwilę na polanie. Koko turlał się wśród kwiatów tak, że pyłek rozsypał się jak brokat, Iskra kręcił kółkami w powietrzu, a Stróżek i Lili patrzyli na wszystko z radością. Ale słońce chyliło się ku zachodowi. Wiedzieli, że muszą dotrzeć na szczyt, zanim dzień się skończy. Droga ostatniego odcinka była już spokojna. Wiatr stał się ciepły, a powietrze pachniało jak miód. I w końcu ujrzeli to, o czym opowiadał Koko. Na samym szczycie góry rosło wielkie drzewo. Jego liście mieniły się złotem, srebrem i zielenią. Każdy powiew sprawiał, że wyglądały jak gwiazdy na nocnym niebie. To jest przepiękne, wyszeptała Lili. Samochodziki zatrzymały się obok siebie i długo patrzyły na drzewo. Wtedy słońce zaszło za horyzont i całe drzewo rozświetliło się, jakby zapłonęło tysiącem małych światełek. Każdy z nich poczuł w sercu ciepło. Iskra zamknął oczy i pomyślał: chciałbym zawsze mieć przyjaciół obok siebie, a nie tylko wygrywać wyścigi. Lili pomyślała: chciałabym wozić pasażerów zawsze tam, gdzie będą szczęśliwi. Stróżek westchnął. Moim marzeniem jest, by wszyscy byli bezpieczni. A Koko szepnął. Ja chciałbym wierzyć w siebie tak samo, jak wierzą we mnie moi przyjaciele. I w tym momencie drzewo rozbłysło jeszcze mocniej, jakby słyszało każde z marzeń. Zjeżdżali z góry powoli, w ciszy, bo każdy myślał o tym, co przeżył. Ale ich reflektory świeciły jaśniej niż zwykle, a klaksony brzmiały radośniej. Gdy w końcu dotarli do doliny, wszystkie auta były zmęczone, ale szczęśliwe. Wiecie co? Powiedział Koko, zanim zasnęli. To była najpiękniejsza podróż w moim życiu. I to dopiero początek, dodała Lili, uśmiechając się. Bo przyjaźń jest największą z gór, na którą zawsze warto się wspinać. A potem zasnęli, każdy ze swoim małym marzeniem w sercu, a drzewo na szczycie góry marzeń błyszczało jeszcze długo w ich snach.